Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w kolejnym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic 4. W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować Nekropolię, potencjał tutaj tej nacji. Chciałem właśnie Wam przybliżyć czary, jednostki, które lubię używać, kiedy gram tą rasą. I moi drodzy, jeśli materiał Wam się spodoba, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję, bardzo mi to pomoże w rozwoju mojego kanału. Dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym tutaj Wam pokazać Nekro w akcji, jak tutaj sobie radzi. I zanim tutaj stoczymy walkę, to chciałem Wam tutaj przybliżyć bohatera, jakie ja lubię umiejętności wybierać, kiedy gram Nekropolią. Przede wszystkim w standardzie oczywiście mamy tutaj magię śmierci i ja, kiedy rozwijam magię śmierci, lubię dawać tutaj dwie umiejętności. Nazywa się to demonologia oraz nekromancja. Może zacznę od nekromancji. Dlaczego nekromancja? Moi drodzy, to jest bardzo ważna umiejętność, bo co ona daje? Nekromancja na poziomie arcymistrzowskim umożliwia ożywienie po walce szkieletów, duchów lub wampirów z 30% pokonanych jednostek. I to jest bardzo ważne, bo kiedy stoczymy jakąś poważną walkę, to mamy szansę, że wskrzeszą nam się wampiry, więc to jest bardzo fajna umiejętność, szczególnie kiedy wybieramy duże mapy. I też bardzo lubię, kiedy gram nekromantą, lubię rozwijać demonologię. Dlaczego? Bo kiedy jest rozwinięta, słuchajcie, na arcymistrzowskim zwiększa o 100% skuteczność zaklęć magii śmierci w połączeniu z magią natury na poziomie arcymistrzowskim umożliwia ci również przyzywanie diabłów. Także bardzo fajna rzecz. No i oprócz tego, słuchajcie, wzmacnia nam czary. Przykładowo takie czary jak trucizna. Dzięki demonologii nasza trucizna jest w stanie zadać nawet 110 punktów obrażeń naturę, czyli bardzo, bardzo dużo. I właśnie, jeśli chodzi o zaklęcia, o czary, jeśli chodzi o nekropalię, to ma bardzo fajne, takie efektywne zaklęcia. Przykładowo, tak jak wspomniałem, trucizna, co która zadaje, odbiera życie wrogowi. Oprócz tego ma klątwę, wyssanie życia, zmęczenie, przeklęta pieśń, która powoduje, że wszystkie jednostki sił życia będą zadawać o 20% mniejsze obrażenia, a ich obrona w walce wręcz i przed ostrzałem zostanie zmniejszona o 20%. Ponadto też fajny czar smutek sprawia, że cel zaklęcia będzie mieć najniższe możliwe morale. Ma również, słuchajcie, wyssanie życia, co turę wysysa ze wszystkich jednostek 110 punktów, jeśli użyjemy tego zaklęcia oczywiście. Ponadto coś, co mi się bardzo podoba w Necropolis, to jest grupowe osłabienie. Powoduje, że wszyscy wrogowie będą w walce zadawać obrażenia mniejsze o 25%. Oprócz tego, słuchajcie, bardzo przydatne zaklęcie o nazwie Zaraza. Co ona daje? Zaraza dosięga wszystkich na polu bitwy, zarówno przyjaciół, jak i wrogów, wywołując śmiertelne, niebezpieczną chorobę, jednak nie działa ona na cele, które nie żyją oraz jednostek sił śmierci. Także bardzo fajne zaklęcie. Ponadto, słuchajcie, Nekropolia ma taki bardzo potężny czar, a nazywa on się Ręka Śmierci. I co to daje?
Ręka śmierci natychmiast zabija pewną liczbę przeciwników, zależną od poziomu rzucającego cel. Cel musi znajdować się na linii wzroku osoby rzucającej zaklęcie. Nekropolia ma również taki fajny czar jak wampircze dotknięcie i to powoduje, że sojusznicza jednostka będzie uzyskiwać jeden punkt życia za każde zadane 2 punkty obrażeń. Czyli słuchajcie, nasza jednostka nagle ma te właściwości, które mają wampiry. Za każdym atakiem wysysa życie z przeciwnika, bardzo fajna rzecz. I Nekropolia ma również też takie bardzo fajne zaklęcie o nazwie Zew Śmierci. I co to daje? Pozwala wybrać szczątki po oddziale własnym lub przeciwnika i wskrzesić liczbę istot zależną od poziomu rzucającego. Stworzenia te znajdują się pod kontrolą osoby rzucającej czar, a po zakończeniu bitwy znikną. Także jest to bardzo fajny czar, kiedy tutaj walczymy, jesteśmy na polu walki. I moi drodzy, przed każdą walką warto tutaj dać miksturę nieśmiertelności, co pozwoli nam to, że gdyby nasz bohater tutaj sobie by nie poradził, zostałby pokonany, to on będzie natychmiast wskrzeszony, więc tutaj warto to zapamiętać, przed każdą walką obowiązkowo dawajcie miksturę nieśmiertelności, bo na placu boju różnie to bywa. Bywa i tak, że możemy przypadkiem niechcący zginąć, a mikstura nieśmiertelności spowoduje, że nasz bohater od razu zostanie wskrzeszony, więc używamy. Mamy. Dobrze, i teraz, moi drodzy, skupmy się na walce. Tu, jak widzimy, naszym przeciwnikiem jest życie. Ma tutaj 4 aniołów, 50 kuszników, 30 pikinierów, 30 krzyżowców, 80 giermków i bohatera. Moja armia składa się właśnie z 3 kościanych smoków, z 30 wampirów, ze 150 szkieletów i z 30 duchów. No i tutaj zróbmy tak, żeby mieć możliwie jak najmniejsze straty. I Nekropolia jest fajna, bo kiedy mamy oczywiście w miarę czas, to możemy tutaj grać na tak zwaną zwłokę, czyli po prostu osłabiać wroga i jako taki czar, który warto rzucić od razu, jako pierwsze przed walką, czy w trakcie walki, to moim zdaniem jest to zaraza, bo zaraza spowoduje to, że wszystkie jednostki sił życia będą odnosić obrażenia co turę. No to dajemy. Widzicie? Każda jednostka będzie teraz miała co turę obrażenia i to cały czas. Także super zaklęcie. No i tutaj poczekajmy. Może na razie nie atakujmy. Przeczekajmy. Tu jak widzimy, wróg cały czas odnosi straty, obrażenia. I spróbujmy, słuchajcie, dać takie zaklęcie jak grupowy smutek. Dlaczego? Bo grupowy smutek spowoduje, że wszyscy przeciwnicy będą mieli najniższe morale, a morale ma wpływ jaki? Tutaj jak widzimy, dodatnie morale oznacza, że oddziały będą szybciej działać w czasie rundy walki, a negatywne morale oznacza, że będą działać później, więc warto tutaj dać czar o nazwie grupowy smutek.
żeby jeszcze bardziej osłabić wroga. I my tutaj konsekwentnie dalej czekamy. Tutaj powoli nam się wróg wykrusza. I spróbujmy tutaj dać takie zaklęcie, ono się nazywa, słuchajcie, Przeklęta Pieśń. Kiedy walczymy przeciwko siłom życia, warto to zaklęcie dać. Dlaczego? Bo Przeklęta Pieśń powoduje, że wszystkie jednostki sił życia będą zadawać o 20% mniejsze obrażenia, a ich obrona w walce wręcz i przed ostrzałem zostanie zmniejszona o 20%. No to dajmy to zaklęcie. I nasz wróg już tutaj będzie zadawać właśnie mniejsze obrażenia. I tutaj cały czas czekamy. Tu może, moi drodzy, dajmy dodatkowo truciznę, żeby szybciej się traciły krzyżowcy. Tutaj dalej konsekwentnie dajemy obronę, czekamy. Staramy się tutaj szanować jednostki, żeby ich nie tracić. No i mamy tutaj dość ciekawą sytuację. Może dajmy, moi drodzy, jeszcze, żeby było ciekawiej, czar o nazwie Grupowa Klątwa, żeby jednostki tutaj zadawały możliwie jak najniższe obrażenia. No, także nasz krzyżowiec, tak jak widzimy, jest bardzo osłabiony, więc możemy sobie pozwolić na atak. Może spróbujmy od razu w krzyżowców. No i moi drodzy, bardzo ciekawie się zrobiło. Teraz wam pokażę bardzo potężne zaklęcie, a nazywa się ona Ręka Śmierci. I słuchajcie, to jest super rzecz, ponieważ pisze tak: Ręka Śmierci natychmiast zabija pewną liczbę przeciwników, zależną od poziomu rzucającego. Cel musi znaleźć się na linii wzroku osoby rzucającej zaklęcie. Więc słuchajcie, jednym takim zaklęciem możemy zabić jednostkę czwartego poziomu. Widzicie? Nie ma. Świetna, świetna sprawa. No i tutaj trochę już straciliśmy wampirów, to może je sobie tutaj zróbmy tak, żeby się trochę wskrzesiły, odrodziły. I tutaj jesteśmy konsekwentni dalej.
Róbmy tak, żeby mieć tutaj jak najniższe, jak najmniejsze straty. I słuchajcie, warto, kiedy gramy przeciwko jednostkom sił życia, warto dać takie zaklęcie o nazwie wyssanie życia, bo co to daje? Zaklęcie to pozwala odebrać punkty życia wszystkim jednostkom sił życia i natury. Część wyssanych punktów zdobywa postać rzucająca zaklęcie. Także dajmy to. Widzicie? Już trochę zginęło tych jednostek. I wampiry mogły się tutaj wskrzesić. I konsekwentnie powoli czekamy. Także moi drodzy, jak widzicie, nekropolia to potęga. Kiedy umiejętnie używamy zaklęć, kiedy umiejętnie gramy jednostkami, to nawet, słuchajcie, możemy wyjść bez szwanku, bez strat. Tak jak widzieliście. Ręka śmierci, grupowy smutek, przeklęta pieśń, trucizna. Wiele tych czarów spowodowało to, że tutaj wygraliśmy i to bez strat. Także jak widzicie, Nekropolia to jest fajna rasa, warto ją czasem wybrać, warto korzystać z zaklęć i jak widzimy, nawet obleganie wrogiego zamku może być czystą przyjemnością. Ja, jeśli miałem wskazać takie najfajniejsze zaklęcie z tych wszystkich, moim zdaniem to jest właśnie zaraza, bo zauważcie, zarazę rzuciłem na początku bitwy i była cały czas tutaj gryzła tego wroga, cały czas powodowała, że oni odnosili straty. I to jest wspaniałe zaklęcie, także słuchajcie, Nekropolia to jest nacja, którą warto wybierać. Jak sami widzieliście, można tutaj wygrać bez strat. I moi drodzy, jeśli ten materiał Wam się spodoba, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!